Witam wszystkich, zapraszam dzisiaj na mój odcinek o handlowaniu, jak zrobiłem swój pierwszy milion. Natomiast kupowałem karty overall osiemdziesiąt osiem do piętnastu tysięcy pięciuset. Jest dużo okazji, żeby ich sprzedać, na przykład jak S B C, które wychodzą w niedzielę o ikonę, wtorki albo w środę wychodzą Hero i fajnie na tym było zarobić. Kupujesz kartę osiemdziesiąt osiem za max pi-, piętnaście tysięcy pięćset, sprzedajesz za osiemnaście tysięcy i masz zysk. Tutaj macie przykład, ile kupiłem tych kart. Kupiłem natomiast, mam ich pięćdziesiąt i z-, czekam na moment, jak będą kosztować dziewiętnaście tysięcy ponad. Dużo było takich momentów, ale myślałem, że będą kosztować dwadzieścia trzy tysiące. No i możecie kupywać też karty Informy osiemdziesiąt trzy overalla za trzynaście tysięcy gdzieś. No ja ich, ja, ja ich trafiłem, to zostawiam ich, bo grałem w FUT Champions. Macie tutaj przykład. Pokazany, ile on może kosztować, no trzynaście tysięcy, coś takiego zapewne. Będzie jeszcze zaraz pokazany handel dla inwestycji dla mniejszego budżetu. No, kosztuje trzynaście tysięcy pięćset. Jakbym kupywał go za dwanaście tysięcy, to bym miał zysk półtorej tysiąca, ale będzie kosztował szesnaście, zapewne na spokojnie policytuję trochę. dwanaście dwieście pięćdziesiąt bez przesady będę tyle dawał. A dla małego budżetu to polecam na przykład sto tysięcy inwestować w złote karty. Można inwestować na przykład w Tielemansa, Mounta, y, karty sto pięć League. Muszą mieć też dobrą, y, narodowość i nie musi być dobry klub, ale na przykład można zrobić z Anglików, S O złotych, y, z Premier League, licytować za trzysta pięćdziesiąt na przykład i sprzedawać za osiemset y, monet, y, na spokojnie, jak wychodzi ważne mecze, jak wychodzą ważne mecze lub jakieś natomiast inne S B C. Czyli Libertadores kosztują? O, jednak nie. Myślałem, że będę miał jeszcze jeden sposób dla was. Mam na dzisiaj to będzie chyba tyle. O, złote, złote karty też nic nie chodzą. Libertadores fajny zysk był z tego, ale nie pamiętam, jak to dokładnie robiłem. Widzicie, na koncie mam czterysta tysięcy i miałem osiemset, no i mam teraz półtorej miliona, wszystkie inwestycje sprzedam. Teraz. A no z zyskiem to będzie milion osiemset na spokojnie, a widzicie, sześćset pięćdziesiąt monet kosztują karty. To ja bym licytował trzysta pięćdziesiąt, max trzysta można próbować. No i to jest właśnie dla tak stu pięćdziesięciu tysięcy, z pięćdziesięciu tysięcy, no, sposób. I będzie więcej. Możecie pytać się na moim Discordzie, jeżeli chcecie dołączyć, to napiszcie w komentarzu. No i dzisiaj to będzie chyba na tyle.
Dzięki, że oglądaliście. To był pierwszy odcinek z handlowania. Jeżeli chcecie więcej, zapraszam do komentowania, lajkowania i subskrypcji. Będzie mnie to motywowało do dalszej pracy na tym kanale. Jak chcecie jakąś paczkę, żebym otworzył, to piszcie w komentarzach. Zobaczymy, na ile lajków się uda. Siema.